Mój mąż jest z zawodu dyrektorem, mówi jedna z kobiet w komedii Barei. Czy każdy absolwent zarządzania zostanie dyrektorem?
Niekoniecznie. Zarządzanie niekoniecznie polega na tym, że się jest dyrektorem. Zarządzanie polega na tym, że jest się w stanie odnaleźć w różnego rodzaju organizacjach i zorganizować przestrzeń, zorganizować zasoby w celu uzyskania sensownych wyników, sensownych korzyści. To może być praca specjalisty, to może być praca analityka, który dostarcza dane, czy który dostarcza informacje potrzebne do podjęcia dobrych decyzji. To niekoniecznie musi być praca związana z tym, że jest się dyrektorem i zarządza się grupą dziesięciu, stu, tysiąca osób. Może tak oczywiście być, to jest najbardziej taki typowy scenariusz, ale, ale niekoniecznie.
To czy można powiedzieć, że są określone zawody, po których warto sięgać właśnie po zarządzaniu?
To jest troszkę tak, że w momencie, kiedy ktoś podejmuje decyzję o tym, że będzie studiował zarządzanie, to jest jeden z najbardziej otwartych kierunków, jaki można sobie wyobrazić, czy w ogóle grupa kierunków zarządzania. Mówi się troszeczkę, że po zarządzaniu można robić w zasadzie wszystko. Dla mnie to jest taki czas, który podczas studiów studenci mogą znaleźć swoją własną ścieżkę, sprecyzować dobrze swoje zainteresowania i wybrać kierunek rozwoju zawodowego, branżę czy rodzaj wykonywanej pracy, który rzeczywiście ich bawi i którym się dobrze odnajdują, w którym mogą szukać swojego, swojego pomysłu na karierę zawodową. To jest bardzo otwarty kierunek. No, typowe, typowe zawody, które są związane, które można prowadzić po zarządzaniu. Wszystko, co jest związane z rachunkowością, jeżeli po drodze studenci wybierają ten kierunek, to ten kierunek rozwoju, to specjalista do spraw rachunkowości, do spraw finansów i tak dalej. Cały marketing, zostanie brand managerem czy, czy specjalistą do spraw marketingu, to jest znowu bardzo typowa ścieżka. Ale tak jak mówię, trudno sprecyzować, żeby, nie wiem, podać pięć typowych ścieżek po zarządzaniu. Tego jest masa. Łącznie nawet ze scenariuszami prowadzenia własnej firmy albo pracy dla organizacji pozarządowej, dla organizacji społecznej, niekoniecznie dla organizacji komercyjnej.
Jeśli zarządzanie jest takim szerokim obszarem studiów, to czy są takie moduły studiowania, które obligatoryjnie powinny się pojawić na każdym kierunku zarządzania, na każdej uczelni?
Tak, na pewno. Podstawową wiedzę na temat samego zarządzania wszyscy absolwenci kierunków związanych z zarządzaniem muszą mieć. Podstawową wiedzę na temat finansów, na temat rachunkowości, na temat prawa w każdej organizacji, w której wylądują nasi absolwenci, muszą się odnaleźć w jakiejś strukturze uwarunkowań prawnych. Podstawy matematyki, statystyki, z naciskiem na, na statystykę raczej. No i podstawowe takie, takie obszary wiedzy związanych z różnymi obszarami funkcjonowania przedsiębior- przedsiębiorstwa. Na przykład Pewnie większość kierunków zarządzania powinno kształcić również podstaw marketingu. Do tego wszystkiego ja bym powiedział, że w zasadzie każdy kierunek związany z zarządzaniem powinien mieć w sobie taki komponent, który może być albo osobnym przedmiotem, albo grupą przedmiotów, albo może być dobrze winkorporowany w pozostałe zajęcia, jak kształcenie i rozwój takich umiejętności podstawowych, które dzisiaj w bardzo dużym stopniu decydują o tym, czy absolwenci danego kierunku zdobędą pracę i będą się rzeczywiście z sensem rozwijać zawodowo później. Umiejętności komunikacyjne, umiejętności współpracy w grupie, umiejętności prezentacji, umiejętności zarządzania czasem, to są wszystko no, umiejętności, których rzadko się uczy w sposób taki bezpośredni. To liceum, szkoła podstawowa czasem tego rodzaju zadania podejmuje, a które w ogromnym stopniu decydują o tym, czy absolwenci odnajdą się na rynku pracy i będą się dobrze rozwijać zawodowo, czy nie. Są kierunki, są uczelnie, które kładą na to szczególnie silny nacisk i które organizują swoje zajęcia w taki sposób, żeby takie umiejętności kształcić. I, i takich bym szukał, takie, takie, takie przede wszystkim bym wybierał. To jest bardzo ważne.
Zarządzanie można w Polsce studiować na około dwustu wydziałach szkół publicznych i szkołach niepublicznych. Jak wybrać uczelnię, która we właściwy sposób prowadzi zarządzanie? Czy czym się kierować?
Czasy, w których lokalizacja jest pierwszym czynnikiem wyboru, troszeczkę należą do przeszłości. To znaczy dla, nadal dla bardzo dużej części potencjalnych studentów jest to bardzo ważne kryterium, e, ograniczające troszeczkę ich wybór. E, dzisiaj przede wszystkim się kierował takimi e, informacjami jak e, losy absolwentów, co robią osoby, które kończą daną uczelnię, gdzie lądują, ile zarabiają, czy są zadowolone ze swojego wyboru. Szukałbym uczelni, które dają możliwość dużej swobody studentom w wyborze ich ścieżek rozwoju zawodowego. Takich uczelni, które po, powiedzmy, pierwszym roku studiowania pozwalają zmienić kierunek albo zmienić specjalizację, które dają studentowi duże możliwości wyboru przedmiotów dopasowanych do ich coraz bardziej precyzujących się podczas studiowania wymagań i zainteresowań. I wreszcie trzecie kryterium dla mnie bardzo, bardzo ważne, to jest trochę wybór takiej uczelni, gdzie inni studenci będą motywować do szybszego rozwoju, do lepszej pracy. Innymi słowy, trochę towarzystwo, w którym się studiuje. To jest powiązane trochę z tym pierwszym punktem, co robią ludzie, którzy kończą uczelnię, ale, ale to jest bardzo ważne. Jeżeli będę studiować na uczelni, gdzie e, będę przez innych standardem zachowań będzie raczej to, że nie, ta nauka, te studia to trochę nie są istotne, istotne jest samo doświadczenie studiowania, To trochę przejmę te zachowania i no, nie wydobędę ze studiów tyle, ile mogę wydobyć. Jeżeli trafię w środowisko, gdzie, nie wiem, studenci są aktywnie zaangażowani w koła naukowe czy w jakieś projekty o charakterze praktycznym, kiedy już wchodzą w współpracę z firmą, już jeżdżą na staże, na praktyki, przyjmę to trochę jako standard zachowania i tak nawet trochę podświadomie będę starał się zachowywać podobnie. To jest jeden z najbardziej istotnych czynników, który decyduje o tym, czy przez studia przejdzie się aktywnie, czy pasywnie, traktując to tylko jako kolejny papierek w doświadczeniu.
Niemniej kilkanaście procent absolwentów kierunku zarządzania rejestruje się jako bezrobotnych, nie są aktywni zawodowo. Jak pan myśli, z czego to może wynikać?
To jest trochę tak, że nie wszystkie osoby z tej grupy aktywnie szukają pracy. To są osoby, które wybrały troszkę inną ścieżkę, które mają taką możliwość albo ze względu na zobowiązania rodzinne nie koniecznie są zainteresowane znalezieniem pracy. Ale na pewno wśród nich jest, jest duża grupa osób, która nie może znaleźć pracy, która by ich satysfakcjonowała, która byłaby dla nich odpowiednia. Patrząc na absolwentów choćby naszej uczelni, naszego kierun- naszych kierunków związanych z zarządzaniem, ja bym powiedział, że najważniejszym czynnikiem, który wpływa na to, czy absolwenci, Państwo za chwilkę jak wybierzecie który z kierunków zarządzania, jak wyjdziecie na rynek pracy, to czym się będziecie mogli pochwalić w trakcie studiów? Co w tym czasie będziecie robić? Dzisiaj pracodawcy, którzy szukają absolwentów kierunku zarządzania, patrzą przede wszystkim na doświadczenie, patrzą przede wszystkim na aktywność. To jest tak, że przyjście do pracodawcy z gołym C V, gdzie jest napisane studiowałem, trochę nie wystarcza, żeby wyróżnić się w gronie no, sporej liczby kontrkandydatów. Trzeba pokazać, że było się aktywnym, że aktywnie kształtowało się swoje zainteresowania na studiach, że szukało się własnej ścieżki, że szukało się wszelkiego rodzaju doświadczeń, że przeszło się przez takie doświadczenia, które pozwalają e, wziąć takiego absolwenta do pracy i nie uczyć go podstaw, choćby komunikacji, choćby pracy w grupie, choćby e, zarządzania czasem, organizacji własnego, prostego projektu. E, Merytoryka czasem schodzi na drugi plan, ale jeżeli absolwentów trzeba uczyć takich podstawowych rzeczy, które są związane z, nie wiem, w ogóle działaniem w jakiejkolwiek organizacji, w jakiejkolwiek grupie, no to wtedy zaczyna się problem. Z mojego doświadczenia ludzie, z którymi ja pracuję, studenci, którzy, którzy kończą naszą, na, nasze kierunki, którzy są, nie wiem, u mnie w kole naukowym, które mam ogromną przyjemność prowadzić, raczej nie mają problemu ze znalezieniem pracy. To są osoby, które w momencie, kiedy idą do pracodawcy i pokażą, co robiły w trakcie studiów, nagle okazuje się, że są w stanie pokonać pięćdziesiąt do stu kontrkandydatów, którzy, którzy przeszli przez studia po prostu bardziej pasywnie.
Państwo na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego bardzo ściśle współpracują z wieloma firmami w ramach Rady Biznesu. Proszę powiedzieć, jakie sygnały docierają od potencjalnych pracodawców, co najbardziej cenią wśród absolwentów kierunku zarządzania, jakie kompetencje?
Zawsze. Współpraca w grupie, praca projektowa w grupie, komunikacja są na pierwszym miejscu i to zawsze pracodawcy zgłaszają. Jakoś to jest trochę tak, że nasza kultura studiowania tą współpracę w grupie, tą umiejętność odnalezienia się w grupach projektowych kładła zawsze na jednym z ostatnich miejsc. To nie było ważne, była istotna wiedza, którą można się pochwalić na egzaminie i tak dalej. Dzisiaj to, to, to już trochę nie tak działa. Dzisiaj, jeżeli nie jestem w stanie odnaleźć się w środowisku pracy, nie jestem w stanie dobrze komunikować tego, co robię, jakie są moje oczekiwania i dobrze reagować na oczekiwania innych, no to trochę to jest strzał w stopę. To jest rzecz, która zawsze nam, która zawsze nam jest zgłaszana przez pracodawców. Druga rzecz, ja bym powiedział, to są wszystkie, wszystkie elementy wiedzy, umiejętności, które są związane trochę z zarządzaniem sobą i z zarządzaniem czasem. Jak wypełniam swój czas, co, jak się rozwijam, czy mój rozwój jest związany tylko z tym, że ktoś, nie wiem, nauczyciel na studiach, wykładowca powie mi, masz przeczytać tą książkę, czy sam się trochę interesuję, czy sam czytam książki, czasopisma, blogi, newslettery, czy śledzę, nie wiem, profile różnych firm, którymi potencjalnie mogę być zainteresowany na Facebooku, czy jestem aktywny, czy aktywnie zarządzam własnym rozwojem i własną karierą. To jest, to jest taka grupa umiejętności, która, no, różne uczelnie się tym zajmują. U nas akurat na Wydziale Zarządzania staramy się jak, jak, jak najbardziej um, uczyć i pomagać studentom w rozwoju tego rodzaju rzeczy. Natomiast część uczelni cały czas jeszcze traktuje takie, te, tego rodzaju zagadnienia po macoszemu. One są bardzo potrzebne. Pracodawcy to zawsze zgłaszają nam na pierwszym miejscu.
Załóżmy, że jestem absolwentem zarządzania, znalazłem pierwszą pracę. Na co mogę liczyć zaraz po studiach, jak może wyglądać moja ścieżka kariery?
Bardzo prawdopodobne jest, że pierwsza praca niekoniecznie będzie samą pracą. To zwykle będzie praktyka, staż z możliwością przedłużenia, jeżeli się dobrze jako absolwent odnajdę. I to jest jak gdyby pierwszy szczebel, który, który zwykle trzeba pokonać. Jeżeli chodzi o zarobki, to różnie oczywiście w różnych województwach dla różnych uczelni będzie wyglądało, ale u nas z badań realizowanych po Wydziale Zarządzania studenci mogą liczyć podczas pierwszego roku pracy na wynagrodzenie około dwa i pół tysiąca brutto. To jest mediana rozkładu wynagrodzeń świeżych absolwentów. Natomiast potem to jest, to, to jest troszkę tak, że podczas studiów ja jako student muszę znaleźć swój pomysł, muszę znaleźć swoje zainteresowania i to, co, co tak naprawdę chciałbym robić po studiach. I każda kolejna decyzja w ramach ścieżki rozwoju zawodowego będzie mnie albo przybliżać, albo oddalać od tego, co rzeczywiście chciałbym w życiu realizować. Mam studentów, którzy przychodzą na, pierwsze, na pierwszym roku do mnie, czy na drugim roku i mówią, chcę pracować w tej konkretnej firmie. To, to, to jest, to jest moje marzenie, chcę tam wylądować. Miałem kogoś w rodzinie, kto tam pracował, doskonałe miejsce pracy, ja chcę tam być. I bardzo często zdarza się, że mając tak ustawiony profil, ci studenci osiągają sukces, dokładnie lądują w tym miejscu, które zakładali. Czasem okazuje się, że to nie do końca było to, co chcieliby robić rzeczywiście i czasem skaczą później, ale, ale osiągają swój cel, sprawdzają, czy to jest dobre dla nich miejsce. Mam osoby, które szukają tego swojego miejsca podczas całych studiów, czasem nawet na trzecim roku licencjatu albo na drugim roku studiów magisterskich nie mają pojęcia, co będą robić. Natomiast podczas studiów testują bardzo wiele scenariuszy, dowiadują się bardzo dużo na temat różnych profili zawodowych i podejmują cały czas świadomą decyzję, to może być dla mnie, to niekoniecznie. W momencie, kiedy trafiam na rynek pracy, sytuacja będzie wyglądała trochę podobnie. Pierwsze miejsce stażu, praktyk albo pracy ma bardzo ważne, ma, ma, ma bardzo duże znaczenie. To pozwala mi powiedzieć sobie, tak, to jest coś, w czym się odnajduję, ten typ firmy, ta branża jest dla mnie, albo zupełnie nie. I na tej podstawie podejmuję decyzję, czy zostaję w tej ścieżce, czy próbuję przetestować inne. Moment, w którym powinienem mieć już taką bazę w miarę strategicznej decyzji podjętą, to jest pięć sześć lat po studiach. Do tego czasu spokojnie można skakać między zawodami, firmami, branżami i tak dalej. Awans czy ścieżka rozwoju zawodowego może oznaczać albo awans, czyli w ramach jednej firmy albo podobnej grupy firm idę coraz wyżej, albo zmieniam firmę, branżę, ścieżkę rozwoju zawodowego, szukając czegoś, co jest bardziej dopasowane do moich możliwości i potrzeb.
Ktoś może pomyśleć, bardzo fajne studia, tak, chcę tam pójść. Czy są tacy kandydaci, którym pan by szczerze odradził studiowania zarządzania, bo po prostu nie zrobią ani kariery studenckiej, ani zawodowej? Kto nie powinien pójść na studia z zarządzania?
To jest bardzo trudne pytanie, ponieważ studia zarządzania, z zakresu zarządzania mają charakter bardzo, bardzo otwarty. Nasi absolwenci czasem pochodzą z tak różnych bajek, że to jest, to jest niesamowite, jak różni ludzie potrafią się odnaleźć w środowisku biznesowym, komercyjnym albo organizacji pozarządowych. Mamy osoby, które są bardziej nastawione na działalność artystyczną i też odnajdują tu takie komponenty, które są im potrzebne we własnym rozwoju. Mamy osoby, które są bardzo ściśle nastawione na właśnie liczenie, statystykę, analizy, finanse i one też do tego profilu studiów bardzo, bardzo pasują. Ja bym powiedział, że taką rzeczą, która w, naj, w największym stopniu e, Znaczy, takim, takim kryterium, które, które spowodowałoby, że pewnie bym zaczął odradzać, to jest kwestia trochę samoświadomości. To znaczy, to, to, to jest na tyle otwarty kierunek, że naprawdę trzeba wykonać pracę podczas studiów, żeby, żeby osiągnąć po tych studiach sukces. To nie jest kierunek dla osób pasywnych, które liczą na to, że za każdym razem, w każdej decyzji będą prowadzone za rączkę. Trzy lata studiów licencjackich to jest ten moment, w którym trzeba włożyć trochę pracy własnej, trzeba się samemu zmotywować, żeby robić coś więcej, żeby nie tylko studiować. To takie osoby mogą mieć potem problem nawet nie tyle ze znalezieniem pracy, ale ze znalezieniem dobrej, satysfakcjonującej pracy. Osoby, które są aktywne, które robią coś więcej, mają szansę samodzielnie kreować swoją ścieżkę rozwoju zawodowego później, zwykle lądując w znacznie lepszych firmach, na znacznie lepszych stanowiskach i mając z tego znacznie większą frajdę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.